Hejka, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić błyskawiczne kluski z twarogiem, które przygotujecie w dosłownie dziesięć minut. Do dwustu pięćdziesięciu gramów twarogu dodajemy jedno jajko, pół łyżeczki soli oraz piętnaście gramów cukru. Wszystko rozgniatamy za pomocą widelca lub blendera. Jeśli posłużycie się blenderem, wasza masa powinna być dużo gładsza. Mi jednak wystarcza widelec. Następnie dodajemy stopniowo sto do stu dwudziestu gramów mąki, w zależności od tego, jak duże mieliście jajko i jak wasza masa będzie się Wam lepiła do widelca lub ewentualnie rąk, ponieważ ciasto możecie na tym etapie zagnieść już rękami. Gdy ciasto będzie miało konsystencję taką, jak widzicie na filmie, czyli w miarę odkleja się od łyżki i jest dosyć zwarte, możemy zacząć gotować nasze kluski. W gotującej się wodzie z płaską łyżeczką soli maczamy sobie łyżkę, którą będziemy formować nasze kluseczki. Od ciasta odrywamy kawałek za pomocą łyżki, a następnie rolujemy go o ściankę miski. Dokładnie tak, jak widzicie tutaj na filmie. Kluski od razu po wrzuceniu powinny wypłynąć i teraz gotujemy je przez około dwie trzy minuty na średniej mocy palnika. Po tym czasie odławiamy czerpakiem, lekko otrząsamy z nadmiaru wody i możemy podawać. Ja te kluski lubię najbardziej na słodko z jogurtem oraz dżemem lub z bułką tartą i cukrem. Koniecznie wypróbujcie ten przepis i napiszcie mi w komentarzu, jakie są Wasze ulubione dodatki. Smacznego!